Jak widzicie, mam mikrofonik, on jest przez kabelek. Powiedzcie, czy dźwięk jest bardziej skupiony, lepszy, czy nie. A ja tymczasem powiem Wam trochę o tej książce. Bardzo polecam tą książkę. Dlaczego ją polecam? No teoretycznie Orange Man już sobie poszedł, tak? Pan Grzywiasty już sobie poszedł i też nie darzę go taką sympatią, jak kiedyś go darzyłem, kiedy prasa go niszczyła, on tam czasem jednak miał dobre pomysły. Teraz ceniłem za to, że dał po łapach Chinom i tak dalej, zwrócił na to uwagę, było kilka rzeczy fajnych. Dobrze, że wymagał od NATO też więcej, chociaż miał takie różne sposoby domagania się siłowego trochę od państw NATO, żeby natychmiast zaczął płacić te 2%, ale w sumie Biden to podtrzymał, tylko bardziej dyplomatycznie. Także to wszystko jest sensownie. Natomiast nadal, dlaczego robię recenzję tej książki, skoro nie ma Trumpa? No dlatego, że o, już jest kilka osób, powiedzcie mi, czy to działa lepiej, czy dźwięk jest lepiej skupiony, czy nie, bo to po to było kupione, że lepiej był skupiony. Czy ten mikrofonik działa, czy nie, bo jest przez kabel do komputera. W każdym razie nadal ludzie nie mają klucza do Trumpa. Ja jeden klucz miałem jeszcze poza Scottem Adamsem, to znaczy klucz taki, że on generalnie stosował biznesowe zasady negocjacji, czyli wstań od stołu rokowań, powiedz, że jesteś przeciwny, że nic cię nie przekona, wstań, odejdź i dopiero potem dawaj się przebłagać z powrotem. Nikt tak nie robi w świecie dyplomacji. On tak robił, no bo tak się robi w świecie biznesu, no czasami. No i stawianie spraw na ostrzu noża. No i to było nierozumiane, tego się bano. I w związku z tym Trump był nierozumiany. Ale są jeszcze inne bardzo, bardzo ciekawe rzeczy, o których już tutaj Scott Adams mówi. Ja nie będę wszystkich opowiadał, ale Scott Adams ma trening jako... Scott Adams jest znany z tego, że produkował komiksy Dilbert o życiu korporacji. Pracował w wielkich korporacjach i w banku i jeszcze w czymś tam i stworzył właśnie postacie, to nie jest Dilbert, to jest Dogbert, kolega Dilberta. On tutaj ma Trumpową grzywę. Zazwyczaj jej nie ma. Dogbert jest takim cwaniaczkiem, który zawsze próbuje Dilberta wciągnąć w takie różne, jak skrótowo zostać bogaczem i jak olać firmę i samemu zrobić jakiś biznes. Jest tam też w tej Tylko że Dogbert był, nie, właściwie Dogbert był zawsze biały, nigdy nie był brązowy, tu jest, nigdy nie był pomarańczowy, tu jest pomarańczowy. Pomarańczowy był Cuthbert. Cuthbert był od zasobów ludzkich, był wyjątkowym draniem, tak, że, i tak dalej. No i tam były te rozmowy właśnie, Dilbert prowadził rozmowy tego typu, że może ktoś widział, bo to się w Wyborczej czasami pojawiało, to było o człowieku papuga na przykład, że twój Dilbert mówi do człowieka papugi: twój pomysł nie sprawdzi się, te elementy konstrukcyjne są za blisko siebie, będą się przegrzewać. Pozwól, że ci coś wytłumaczę, Dilbert mówi człowiek papuga. Te elementy są o wiele za blisko siebie, o wiele. Będą się przegrzewać. Przyczyną jest ciepło i coś, co nazywam sąsiadowaniem. Nie mam teraz czasu tłumaczyć ci wszystkich zawiłości. A na to Dilbert mówi, wszystko powtarzasz po mnie i tłumaczysz mi to, jakbym był niedorozwinięty. Wybacz, teraz jest pora na moją dzienną porcję ziarna słonecznikowego. Takie parodie właśnie życia korporacyjnego robił Scott Adams. No i Scott Adams później przerzucił się także na politykę i jest też wytrenowanym hipnotyzerem. I bardzo interesowała go perswazja. I on oglądał kiedyś Trumpa w telewizji i mówił, zaraz, przecież to jest Master of Persuasion, tak? Że Trump jest, nie wiem, czy Trump miał jakieś, bo to trudno stwierdzić, czy Trump jest naturalny, czy miał jakieś treningi z perswazji, bo Trump doskonale potrafił skupić na sobie uwagę. I to było widoczne we wszystkim. Tutaj Scott Adams właśnie o to opisuje i to jest jedyny dotąd klucz do Donalda Trumpa. Dlaczego on w ogóle wygrał, chociaż prawie wszystkie media głównego nurtu były przeciwko niemu i większość pobocznych też. Z wyjątkiem radia, tam Rush Limbaugh przez radio mówił już zawsze, że na republikanów głosować, chociaż im tak nie do końca też był Trump po drodze, bo oni woleli Toda Cruza, woleli kogoś, kto cały czas pierniczy o Jezusie i tak dalej, nie? A Trump to jednak wiecie, no trzecia żona i wiadomo, nie? I Nowojorczyk w ogóle, także tak to wyglądało, nie? W każdym razie Trump rozkładał kolejnych przeciwników, pokazując im różne nieścisłości, różne zależności od lobbystów, której on nie ma, bo ma własne pieniądze i tak dalej. Rozkładał ich po kolei i mówił właśnie do każdego miał bardzo dobrze przemyślane wyzwisko, które, czy też nickname, którym obdarzał, tak? Little Marco, tak? Marco Rubio, że mały, Little Marco, że może kiedyś tak, ale za wcześnie.
Lying Ted Cruz i zawsze lying, bo on jest z Teksasu, Ted Cruz, więc lying, N i apostrof bez G na końcu, czyli po teksańsku. Lying Ted Cruz i zawsze mówił w ten sposób, że lying Ted Cruz, crooked Hillary, przekrzywiona Hillary, albo no crook to jest też, crooked to jest i przekrzywiony, a crook to oznacza oszust, więc podwójnie ją, że tak powiem, zaatakował w ten sposób na dwóch poziomach i tak dalej. No i umiał właśnie low energy Jeb. I potem Jeb Bush zaczął machać łapami i gadać jak najęty, że tylko pokazać, że nie jest low energy, tak, person, czyli nie jest osobą z małą ilością energii. No i w związku z tym udało mu się przykuwać uwagę na tych nickname'ach. Wszyscy dociekali, dlaczego takie, a nie inne. Jednocześnie Trump, jak podawał informacje na przykład o emigrantach albo handlu, to celowo podawał informacje, które były kierunkowo mniej więcej, że można zinterpretować, że coś w tym jest, ale zasadniczo nie correct. Tak? Czyli <laughs> jakby to powiedzieć, wybierał sobie i zasadniczo one nie były correct, ale były na przykład prawie correct, albo correct w tej jednej sferze, albo coś takiego, żeby znowu prasa prostowała, krytykowała, rzucała się na niego i tak dalej. Także żeby o nim było więcej mowy niż o innych republikańskich kandydatach. I tak samo wizualizacje, których używał Trump, że I will build a wall. Wszyscy się z tego śmiali, że ha, inni mają programy, a ten chce jakieś mury budować. Wiecie, Scott Adams zauważył, że słuchajcie, reformy emerytalnej nikt nie jest w stanie pokazać, picture jej, tak, przed oczami nam. A mur tak, a mur tak. Czyli i on mówił, że I will build a big wall, a big beautiful wall, że through which you will be able to go legally, tak, legally, tak mówił. No i w związku z tym, że będzie beautiful, fat, big door, tak, for those who come here legally. No. I to wszystko robiło ten picture tej sprawy. Ludzie umieli sobie to wyobrazić i głosowali na ten obraz też, na to, że to, co proponował tam, nie wiem, wiecie, Marco Rubio mówił, że o ileś procent zwiększy coś tam, coś tam. Ted Cruz, że coś tam i coś tam poprawi. Procentów nie widać, mur widać, tak? I dlatego jak mówiono o bezpieczeństwie, to Trump mówił, zbuduję mur. No tak, ale poza tym i ten mur będzie, nie zwracał uwagi na pytanie, tylko i ten mur będzie, i snuł dalej tą wizję. A to ciekawe, rzeczywiście próbował ten mur zbudować i nawet demokraci mu nawet pomogli, blokując mu finanse na ten mur. Nie musiał go naprawdę tak do końca budować i tak było widać, że Że to i tak działało <laughs> dla niego, tak? No i tymi wszystkimi właśnie rzeczami, bo ten podtytuł książki jest Perswazja w świecie, w którym fakty nie mają znaczenia, tak? Persuasion in world where facts don't matter. Chodzi o to, że ludzie nie kierują się faktami, tylko kierują się wizjami. I to znaczy mniej faktami niż wizjami, tak? Bo fakty się długo trzeba ustalać i to nie jest takie proste. I on na przykład mówił, że Trump posługiwał się słowami, które są uważane w Ameryce za rasistowskie, uznano go za rasistę, ale tak naprawdę on stosował inteligentnie te rasistowskie bo on mówił na przykład, że this Mexican judge would like to punish me, tak? Ten meksykański sędzia chce mnie ukarać, na pewno presję odczuwa ze strony rodziny i chce mnie dorwać za jakąś tam sprawę, tak? No i Amerykanie tak mówią, że ja jestem Włochem, ja jestem Meksykaninem, mając na myśli Mexican American, Italian American, tak? Ale mówią Italian, mówią Mexican. Czyli on mówił głosem ludu, omijał tamto, a przyjęte było, że w świecie polityki i tej elitarnego gadania się nie mówi Italian, tylko mówi się Italian American. Nie mówi się Mexican, tylko Mexican American. I w związku z tym to było uważane za rasistowskie, a on tymczasem się właśnie zbliżył do tego, jak mówi lud. Także jeszcze kilka takich elementów właśnie, gdzie on umiał skupiać uwagę na sobie i inne takie triki. To wszystko nie będę wam wszystkiego mówił, ale to jest naprawdę jedyny autor, który ma klucz do Trumpa. Poza kilkoma autorami, którzy zauważyli, że on posługuje się metodami biznesowymi w polityce, do których dyplomaci nie są przyzwyczajeni, które były odbierane jako rozsadzalnicze, tak, jako rozsadzeniowe, jako szkodliwe. Tymczasem on rzeczywiście czasem efekty miał. Czasami było więcej picu, tak, jak z Koreą Północną, tam się nie dogadał w końcu, nie? Na żadnym poziomie, ale czasami rzeczywiście efekty miał. No i w związku z tym myślę, że warto sięgnąć po tą książkę. Oczywiście ona jest dostępna na Allegro raczej niż w jakichś naszych, no bo ona jest, jak widzicie, w oryginale nie została przetłumaczona niestety na polski i do tej pory Polacy nie wiedzą, kto to jest Trump, no chyba że ktoś przeczytał mojego audiobooka o Trumpie, ale to też nie jest jakieś wielkie grono osób, najwyżej parę tysiaków osób, nie? Także albo obejrzał moje filmy o Trumpie, ale to już jest trochę inna kwestia. Moje dawniejsze filmy o Trumpie były bardziej naznaczone moją sympatią do niego niż dzisiaj by były, ale nie chowam ich, nie wyrzekam się ich, dlatego że bardziej mnie oburzało od tego, że Trump kłamie i manipuluje, bardziej mnie oburzało to, że media cały czas po nim jadą i jednocześnie dają się robić jak głupie, tak? I że po prostu to zderzenie rozmnożonej poprawności politycznej i rozmnożonej lewicowości zderzyło się po prostu z Trumpem, który temu wszystkiemu powiedział nie.
I było to dosyć gruba sprawa. Nie będę tutaj poruszał, bo tutaj nie chodzi o sprawy związane, nie wiem, z Rosją, czy inne takie rzeczy, co zostało udowodnione, co nie zostało udowodnione, czy ten raport Muellera coś tam ma, czy nie ma. Takie rzeczy to jest zupełnie inna kwestia. Tymi się rzeczami nie zajmuje Scott Adams, on się zajmuje tym, chociaż tam oczywiście mówi o tym, jak media, aha, mówił też o tym, jak wizualną, że ktoś zaczął kombinować, się zorientował w sztabie Hillary Clinton tuż przed końcem, jakby jak już było za późno kampanii, że Trump stosuje te wizualizacje i zaczęto używać kontrwizualizacji i ktoś zaczął doradzać i Scott Adams nawet się zastanawiał kto i miał pewne teorie, kto to może być. Ja nie pamiętam tych nazwisk, ale mówił, że rozpoznaje ich metody. Oni mówią, że wszystko, co robi Trump, jest dark, tak? A przedtem Hillary Clinton generalnie Trumpa lekceważyła, stosowała jakieś określenie trumped up economics, czy tam trumped up, czyli podrasowana polityka, podrasowana ekonomia. To jest bardzo elitarystyczne wyrażenie i nikt nie wiedział, o co jej chodzi. Więc czy trumped up Trumponomics nawet było, więc dajcie spokój, tak? Nic nie miała na niego. On mówił crooked Hillary i wszyscy haha, wiadomo. I nawet mówi, jej kampania wyborcza była powstrzymać Trumpa, takie było hasło. I ona mówił, że to jest bardzo zły pomysł, żeby mieć nazwę przeciwnika, imię przeciwnika w swoim haśle wyborczym. Nie? I także te rzeczy też są tutaj. Także polecam, bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Niezależnie, czy ktoś Trumpa lubi, czy nie, chodzi o rozumienie polityki, nie? Bo ja go trochę lubię, a trochę nie, taka prawda jest obecnie, więc mówię, niezależnie to i tak. Ja go doceniam za to, że on dał po łapach Chinom, co był najwyższy czas, żeby to zrobić i cieszę się, że Biden to kontynuuje, bo zauważono, że rzeczywiście to zostało zaniedbane. I to jest jakby główne legacy. No i trochę bezpieczniej tam z tą imigracją, chociaż tam różne dziwne są koleje losu tego projektu. No nic, to tyle, jeśli chodzi o tą książkę. Zachęcam bardzo i w ogóle zachęcam do, aha, właśnie, bym zapomniał, zachęcam do wejścia na Coffee with Scott Adams. Scott Adams ma bardzo fajny, że ktoś się interesuje polityką wewnętrzną Stanów Zjednoczonych. Scott Adams mówi powolutku, myśli nad każdym słowem, więc nie jest to jakiś taki angielski zaporowy dla kogoś, kto nie mówi jakoś jak Szekspir. Scott Adams bardzo fajnie tłumaczy, co się dzieje na bieżąco w polityce Stanów Zjednoczonych. Czasami się można z nim zgadzać, czasem nie, ale fajne jest to jego zastanawianie się, czy ta informacja jest na przykład rzeczywiście prawdopodobna, czy nie i jak ona działa na odbiorców i tak dalej. Bardzo fajna sprawa. Zobaczcie sobie Coffee with Scott Adams, jego kanał na YouTubie oczywiście. Także bardzo polecam i tego człowieka, i tą książkę.
I komiksy Dilberta też, gdzie są bohaterowie podobni do tego Dogberta pomalowanego Trumpowo na pomarańczowo, a nie na biało jak zwykle z czupryną.